Chodź! Ej, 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 ej. Czekaj.
Nope. Nope. Nope.
O, ale pięknie siadł. Siemaneczko widzowie, widzimy się w kolejnej relacji ze strzelanki. Dzisiaj powracam z moim P P K od Wella. Ostatnio świetnie mi się z tym strzelało, także jestem zadowolony, jak to pracuje, zwłaszcza w takich warunkach cekubowych jak dzisiaj. No, warunki cekubowe pokazuję wszędzie dookoła las. <laughs> Mniejsza o to. Na lewo, na prawo są dwa budynki, na które będziemy grać, także widzimy się na starcie. I co, można? Idę.
dwadzieścia?
Chodź!
Jeszcze raz! No to co ja zrobię? Jeszcze raz do mnie powiesz, kurwa, to zrobię, kurwa. Za bardzo mądrujecie, panowie. Ale nie mogę schodzić, kurwa, trafiony jestem, tak? No nie mogę. Takie są zasady.
Jestem na maszynie, zieloni. Jestem na maszynie. No ja, co wy robicie?
To Kubę zabili, od razu waliłem wszystko trzy rzucanie.
Nie jesteś na radiu z nami?
Nie. Mam po poblokowane radio.
Nas interesuje kolor niebieski?
Yy, tak.
Dobrze.
Jak widać.
Dobrze.
Gdzie zdjęcie?
Tutaj są za ścianą.
Do ściana.
Tu.
Tu odpalamy piro?
O! Trup! Trup!
Co, Jacek ma stazę.
Ja już po...
Dystanse trzymaj, nie? Dystanse trzymaj.
Przykryj mu z drugiego budynku. Nasi przeszli. Przechodzę.
Nie, tam. Tutaj jak przechodzą, to za to to
Nie mam pojęcia.
Czy na rogu wciąż jest, nie?
Nie ma nikogo nigdzie. A to jest takie miejsce, że zaraz pewnie ktoś tam przyjdzie, nie?
Mhm.
A na końcu budynku garaży?
Nie wiem.
Nie wiesz. Dobra.
W krzaczorach siedzą.
To ustaw się tu za drzewkiem, celuj tam, a my przejdziemy. Tylko trzymaj nam te krzaczorki, nie? Idę.
Gdzie maszyna? Tu.
Dobra. Kontrolujemy.
Ciężko? Ty nie masz masz trochę? No kurwa.
Podnoś go, podnoś go. Są za ścianą, nie?
Jak trzymałeś, że go no kurwa wbił?
Yy, nie wiedziałem, że ty puściłeś.
Już mówiłem.
Nie słyszałem.
Jeszcze mówiłeś, że trzymałeś.
Nie słyszałem.
Okej.
To nie ja mówię.
Blisko?
Drzwi. Trzymam ci plecy. Nice.
Dostał, dostał, dostał! Nie, okej, do kolegi mówię. Nie, ja do kolegi mówiłem. Prze, weszli tu.
Jednego zdjąłem.
Wchodź, wchodź, awaria.
Czekaj chwilę.
Potrzebuję cię tu.
Dobra. Przyjmuję. To tam mamy około Marta jest już przeciwnik, nie?
Trzy okna aż?
No bo masz pierwsze dwa.
Jesteśmy w pierwszej sekcji też?
Pierwsze dwa są tu w tym pomieszczeniu.
Nie, pierwsze trzy są.
Tu są trzy?
Trzy są, tak, no.
To co? Pchamy?
No można pchać. Idziemy?
Dawaj.
To trzyma.
Ja mogę trzymać.
Dobra.
Idziemy?
Krzaki? A, ty już po stazie. A jest, przy drzewie! Odpuszczam.
Lód idzie.
Przechodzą tutaj.
Ty żywy? Nie żywy?
Tu, tu, tu. Korytarz.
Czekaj.
Tak, spierdalają.
<laughs> Dostał z szyszki? <laughs>
No nie można, dobra.
Ja tam gadam.
Czysto, czysto mam, trzymaj plecy.
No przytul się do ściany, bo nie chcę ciebie strzelać. Możesz?
Oła! Hit! O!
Żyjesz?
O! Pod oko dostałem. Jak to weszło?
Dobra, pilnujcie tu. Dobra. Ale widzisz?
Ja pierdolę.
O kurwa, jeszcze to i powiedz jeszcze, że to lubisz.
Weź nic nie mów.
Najgorsze jest to, że to są nasi, nie? Tylko do nich nie dociera, że...
A, czyli ten mi jebnął, bo się odbił od ściany.
Tak.
Garaże, garaże! Nie strzelajcie do maszyny!
My jesteśmy za maszyną.
Trzymam plecy.
Nie wiem, gdzie oni są, ale wyjebane mam to.
Szyszka, szyszka, szyszka! Trup! Jesteśmy po pierwszej rundzie. Udało się wygrać. Przejęliśmy maszynę, chyba nawet do zera. Flagę pod koniec, tam ponad połowę chyba rundy też utrzymaliśmy, także spoko. No niestety, jedyny minus to to, że oberwałem, zobaczcie, pomiędzy okular i akurat tak jak maska jeszcze przykrywała, to kurde gdzieś tak pechowo tutaj ta kulka gdzieś się wstrzeliła i będę miał a, bąbla takiego na poliku, no. Nie wiem, zawsze gdzieś ta kulka musi się zakręcić jakoś, nie? Jeszcze najgorsze, bo chyba od swojego, ale już mniejsza o to, widzimy się na drugiej rundzie. Mogę was wypuścić, albo nie.
Dmuchaj dupą. Będzie modulowany.
Aleśmy się
Cofnę się, bo będziecie biec.
D S G, znasz takie coś? Wiem, że znasz. O, mówiłem, że będą szybciej. O, Kajtok źle! Tu jest szybciej! Dawaj, wchodzisz, Jacek! O, dostał ładnie. Fajnie siadło. Mamy maszynę, powtarzam, mamy maszynę. O, dzięki. Uh. Wali ze skosa z okopu. Ej, ej, ej. Kucnij. <laughs> Kucnij.
No w czarnym ubraniu.
Zmieniam. Jestem.
Słuchaj, tak oni są za garażami w polu masz. Daleko. Tak, tak, tak. Spróbujemy te garaże wyciąć.
Oho. Wchodzą!
O, ale pięknie siadł.
Podobno z budynku idą tam.
Nie, zdjąłem wszystkich.
Okej.
Czysto. Wszyscy zdjęci.
Dostałem?
Jesteś pewien? To rykoszety są.
Dostałem. Gdzie? No przecież dostaję w ucho, dostałem, dostałem.
Tak? Aha, oj, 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 oj. <clears throat> Jak
Ale gorszy od ciebie. Jesteście zorganizowani, kurwa, jak zamieszki ostatnio.
Trzymaj tu, kolego, trzymaj, spokojnie, trzymaj tu, żeby... Spokojnie, spokojnie.
Wyciągnij, mocno.
Okidoki. Uważaj, żeby nie wszedł, spokojnie.
O, czyli cały czas z garażu strzela. Te zero zero tu diabeł, straciliśmy trzech z maszyny. Cały czas wycinają nas za garaży. Dziękuję.
Przejdź do korneru, żebyś widział diabeł. Diabeł tu, tu u mnie, u mnie, u mnie.
Tak?
U mnie.
Czekaj, zobacz, sprawdzę.
No i to pomieszczenie by się przydało, nie?
Dobra, jest, w drugim oknie po prawej, yy, kolejne okno.
A przejdziesz do tego? Czy ja mam iść?
Dania jest w budynku, garażu czy w budynku?
Blisko, blisko, diabeł, celuj. Tu na pewno nie ma naszych.
Jest za garażami w okienku.
Na pewno nie ma naszych.
Nie wiem, nie, nie mam żadnego pojęcia. Tomek jest tu... Nie, nie, nic jest.
A, jest Tomek, dobra.
Ale Tomek jest tutaj!
Okej. A przed tobą, Tomek, nikogo, tak? Dobra. Bo coś słyszałem, nie?
Jest okno cały czas.
Dobra, jestem bez stazy, to... Okno.
Schował się, schował się.
Uwaga!
O Jezus! O! Drugi budynek też przejęty, z tego co się orientuję. Odbić maszynę, panowie, odbić maszynę!
Hit! <laughs> Ale już byłem blisko! O kurde. Dym zrobił robotę, co? <laughs> Kurde.
A kogo to dym?
Uważaj, bo ja mam dwa prawe okna. Dwa prawe od tej drogi, nie? Wchodzić, wchodzić, panowie, otworzyłem wam budynek do maszyny, wchodzić!
Ej, łataj kajtka, łataj go! Ja pierdolę. Ale webshot.
Medyk!
Tak, mamy środek, mamy środek.
Nope. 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 Granat! Ale padaka. Zapomniałem. Te magi mają nie, nie dużą pojemność. <laughs> Już jestem na zero. No i jesteśmy po zabawie. Drugą rundę sumarycznie wygraliśmy, bo mieliśmy w sumie mniej na maszynie, ale za to zdobyliśmy flagę i to nam dało w finalnym rozrachunku nieco więcej punktów. Także no, dwie rundy tym razem dla nas. P P K super się sprawiło. Jak dotąd. Hm, aż strach mówić, ale Well Pro, Well, najbardziej niezawodna replika. No, pomijając te problemy, które oczywiście miałem z tym na starcie, ale po serwisie gwarancyjnym, po tej usunięciu wady fabrycznej, no to już śmiga jak należy. Także no, powiem wam, polecam, polecam. Link w opisie standardowo jak zawsze, także wchodźcie, sprawdzajcie, subskrybujcie po więcej. Elo!